Spokojnie, lekki, lekkie pobudzenie, siłowe rytmy, oczywiście trucht, sprawność ogólna. Wszystkie te elementy tylko powodują odświeżenie organizmu, przypomnienie tego treningu, który został wykonany. No i jutro serie eliminacyjne. Zapraszam do oglądania. Tartan jest bardzo twardy, ale mm, już biegałem na podobnych nawierzchniach. Co prawda z innych powodów były twarde, <laughs> po prostu były stare, ale powinny tu padać fajne wyniki, biega się dobrze. Jedynym problemem będzie wytrzymanie trzech biegów fizycznie, bo nieuniknione są przy tak twardej nawierzchni bóle mięśniowe, bądź też nadmierne zakwaszenie łydek w moim przypadku, ale spokojnie fizjoterapeuci mają to opanowane i sztab medyczny sobie z tym poradzi. Spokojne biegi, przeważnie między minuta pięćdziesiąt dwa a minuta czterdzieści dziewięć, rzadko się zdarzają szybsze serie. Jeżeli są szybsze, to nie jest to poziom minuta czterdzieści cztery, tylko najszybciej minuta czterdzieści sześć pięćdziesiąt, tak, tak to oceniam. Wiem, że biegam w trzeciej serii, więc nie jest to, to jedna z tych dwóch ostatnich, które przeważnie bywają troszkę szybsze, więc liczę na to, że będzie spokojnie i łatwo. Z Marcinem od wielu lat razem startujemy na takich imprezach, natomiast Artur Kuciapski, no staramy go ze sobą zabierać, pokazywać mu, wytłumaczyć kilka rzeczy, jak wygląda cała procedura. Jest to jego pierwsza impreza seniorowska, do tej pory uczestniczył tylko w imprezach młodzieżowych, juniorowskich i no, oby to była ta szczęśliwa impreza. Myślę, że jestem naprawdę dobrze przygotowany na miarę swoich wyników życiowych. Jestem też dobrze przygotowany szybkościowo na ostatnie dwieście metrów, więc wszystko stoi otworem. Atmosfera, kibice, to w jaki sposób ludzie reagują na to, co się dzieje na samej płycie, na bieżni, bardzo pomaga w bieganiu, bardzo pomaga w, rzuca, w rzutach, w skokach, w każdej kolejnej konkurencji. I oby, oby ta wspaniała publiczność, z której jest znany Zurych, dopisała i tym razem.